Polacy to strasznie niezdecydowany naród. Z jednej strony mieliśmy husarię, żołnierzy wyklętych, a obecnie grom, więc tacy jesteśmy waleczni, tacy, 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 że zaraz wygonimy z kraju wszystkich obcokrajowców, tylko niech nam ktoś piwo potrzyma. Z drugiej strony przeciętny Ahmed, koleś z budy z kebabami, odnotowuje największy obrót, gdy ta buda przypadkiem znajdzie się na trasie przemarszu narodowców.
Silence! I kill you!
Tak samo cenimy wszystko, co polskie, ale jak coś ma angielskie napisy, to od razu lepiej się sprzedaje. Czasem idzie to tak daleko, że niektórzy widzą te napisy nawet tam, gdzie ich nie ma. Przykład. Sporo ludzi na to mówi konieko. Podobno nawet marka Mojito pierwotnie miała mieć oryginalną pisownię, ale z badań rynkowych wyszło, że większość ludzi mówiłaby na to mojito. I tu dochodzimy do sedna sprawy. Mojito to słowo hiszpańskie i jest ono nazwą popularnego na Kubie drinka. Informacja dla tych, którzy uważają, że drinki są dobre dla bab albo kochających inaczej. Był to ulubiony napitek Ernesta Hemingwaya, a to był prawdziwy kozak, a nie jakiś podrabianiec. I podczas zawodów w piciu prawdopodobnie położyłby pod stół wszystkich naszych prezydentów. Teraz pora na cuda i dziwy. No, cudeńka i dziwki. Po pierwsze, Black Mojito ma większe stężenie cukru niż Monster Energy, a mimo to jest lekko kwaskowaty. Po drugie, schłodzony smakuje faktycznie jak oryginał z prądem. Po trzecie, i to najdziwniejsze, po tym jak go wypiłem o siedemnastej i nie poczułem żadnego efektu, nie spodziewałem się, że do czwartej nad ranem będę zdatny do użytków rozmaitych. Może to znaczyć, że jest on trochę jak absynt, który ma co prawda jedynie siedemdziesiąt procent, ale z powodu składu wali w łeb bardziej od spirytusu. Wszystko to razem zasługuje na lekki entuzjazm w postaci dwóch szóstek za smak i trzepnięcie. I chwalmy Pana za to, że nie ma trzeciej kategorii, bo ta pani
Six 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 in Hebrew.
już by nam zrobiła z trzewi wiosnę renesansu. Do zobaczenia niebawem, urwisy.